Pilou rusza się ząb.
Arcykotki, bawimy się w chowaj kota? Gotowi? No już, kryjcie się! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć razy siedem, czterdzieści dwa. Plus dwa, czterdzieści cztery. Wszyscy schowani? Szukam! Aha! Jakiś znajomy ogon. Klopsiku, widzę cię! Coś ci się stało?
Nie, nic się nie stało. Zawsze ląduję na miękkim. <laughs>
On ma z tyłu poduszkę powietrzną.
Ojejku, katastrofa! Ząb mi się rusza! Co za okropność! Może lekarz ci coś doradzi. Mimi jest doktorem dla kotków i na pewno zna się na kocich zębach.
Czy to znaczy, że zostanę sam z naprawą zjeżdżalni? O.
Głowa do góry! Służymy pomocną łapą!
Pa, pa, arcykotki! Pa, Aduniu! Do zobaczenia!
Pa!
To jest kaletka Mimi.
Dzień dobry, moja mała. Jak masz na imię?
Jestem Pilou.
Bardzo mi miło, Pilou. Proszę, zapraszam. Usiądź tu. Co ci dolega, Pilou?
Ząb mi się rusza.
Jasne. Czy mogę zobaczyć?
Mhm.
Ach, wszystko w porządku. To całkiem normalne. Ząb się rusza, bo wkrótce wypadnie.
Co? Ja nie chcę, żeby wypadł.
To mleczny ząb. W tym miejscu wyrośnie ci stały.
Ja lubię mleczne zęby, a zwłaszcza swoje.
No to będziemy razem się zajmować tym ząbkiem. A teraz muszę jechać na badanie kotów. Chciałabyś być moją asystentką?
Tak! Bardzo, bardzo, Mimi! Chodźmy! Doktor Mimi. Co tam, Pielośku?
Chciałem wyjąć piłeczkę ze słoika, ale uwięzła mi łapka. Nigdy już jej nie wyjmę. Utknęła na zawsze w słoiku.
Nie przejmuj się, Pierożku. Schłodzimy słoik i łapka wyjdzie.
Chyba mam arcypomysł! Jedźmy do Kalmela, właściciela lodziarni!
Świetna myśl, Pilou. Nie przejmuj się, Pierożku. Załatwimy to bardzo szybko.
Dzień dobry.
Witaj, Mimi. Cześć, Pilou. Czym mogę służyć?
Jakie masz najzimniejsze lody w swoim zakładzie?
Hmm, sam nie wiem. Spróbujmy wszystkich.
Posłuchaj, poproś proszę Pilou o pomoc. Chciałabym, by poczuła się lepiej i zapomniała o zębie.
Hmm. Mhm. Hej, Pilou. Czy może zechciałabyś spróbować wszystkich lodów, żeby wybrać najzimniejsze?
O nie, coś ty! Mój biedny ząbek by zmarzł!
Ja spróbuję! Hmm.
Klopsik!
Macie to szczęście, że trafiliście na wybitnego testera lodów. Um, mm, mm, mm. Nie zawsze jadam tylko lody na podwieczorek, ale dzisiaj zrobię dla was wyjątek. Um, mm, lodowate! O, o. Mrauniliowe. Zimne. Miał gotowe koci nugat? Cytropazurkowe to najzimniejsze lody świata!
O, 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 w twoje łapki, Pilou.
Dzięki, Karmelu. Teraz możemy wracać do Pielośka.
Pa, Mimi, pa, Pilou.
Karmelu, może mi ktoś pomóc?
Spoko, Klopsiku. Kiedy cię uwolnię, zapraszam na lody.
Dziękuję.
No dalej, Pielośku. Zanurz teraz słoik w cytly pazulkowych lodach.
Brrr, lodowate! Jej! Wyjąłem łapkę!
O nie, Pielośku!
O,
Znowu ci łapka utknie.
a ja się chcę bawić.
Jeśli chcesz tę piłkę, to obróć słoik. Spójrz, o tak!
A? Jej! Patrzcie na mistrza piłki!
O! O, Karmelu, mogę dostać gorącą czekoladę, nie lody.
Dziękuję! To ja pędzę się bawić!
Byłaś kociastyczna, Pilou. Teraz kolejny pacjent.
Co się stało, Terry?
Coś okropnego. Zęby mi zbrzydły. To się stało, jak zjadłem czekoladę.
Od nadmiaru czekolady boli brzuch i brudzą się ząbki. Musisz je umyć.
O, umyć zęby? Jak mam to zrobić?
Wystarczy szczoteczka.
O! Edison, kot wynalazca ma wszystko! Drogę! <laughs> Cześć, Lampo! Cześć, Milady!
Hej, Pilou! Poprosiliśmy Edisona o superklej.
Edisonie, masz szczotkę do zębów? Tele musi umyć ząbki.
<laughs> Nie jedną. Mamy trzy nowiutkie szczotki elektryczne. To mój wynalazek.
Edisonie, proszę cię, poproś Pilou, by ją przetestowała.
Mm, Pilou, może pokażesz koledze, jak się używa elektrycznej szczoteczki?
Przepraszam, nie mogę, Edisonie. Mógłby mi wypaść ząbek.
Dobra, my z Lampo przetestujemy je.
Najpierw wycisnę pastę. Teraz włączcie szczoteczki i szczotkujcie zęby.
<laughs> Chyba chciał się pozbyć piany, ale jak to zrobić, Mimi?
Proste, wypłuczcie buzię.
Jeju, nasze zęby są czyste!
To ta szczoteczka. <laughs> Proszę, to ten super klej, o którym mówiłem, Lampo.
Dziękuję. Chcę ją już pokazać Telemu. Najpierw wyciskamy pastę. Potem włączamy szczoteczkę.
Ale ubaw!
To nie zabawa, Teli. Musisz zbliżyć szczoteczkę do samych zębów. Hmm? O tak! A teraz szczotkuj zęby. Możesz wypłukać pyszczek. O tak.
Znowu mam biały uśmiech. Dzięki, Mimi. Dzięki, Pilou.
Hej, Pilou, pomogłaś wypaść mleczakowi.
Mój ząbek pływa w szklance. Miałaś rację, Mimi. Wypadł zupełnie sam. A ja już będę dużą kotką.
Już jesteś dużą kotką i super asystentką.
Dziękuję. Pójdę powiedzieć Arcykotkom.
Pa!
Koci przyjaciele! Wypadł mi mleczny ząbek!
Super, Pilou! Właśnie wpadłem na kociastyczny pomysł na nową piosenkę!
Pilou tak słodka jest, zabawy daje znak. Mleczaka chce zatrzymać, ale to nie działa tak. Więc Mimi mówi jej, że każdy tak już ma. Nie musi martwić się, na pewno radę da.
By skontrolować ząbki Pilou malutkie, karetką kociastyczną Mimi do niej mknie.
I nagle już Pilou nie smuci nam się tu. Chce zostać asystentką Mimi w takim dniu.
A teraz taniec taki, tańczymy jak mleczaki, bo każdy ząbek do kiwania wszystkim daje znaki.
Więc koci przyjaciele, zobaczcie sami, że wasz każdy mleczak wie, gdy zatańczyć już chce. Wasz każdy mleczak wie, gdy zatańczyć już chce.
Ten piesek był łakomy, więc pomóc trzeba tu. Za dużo czekolady wnet zepsuło ząbki mu.
Otworzył pyszczek i brązowe ząbki ma. Lecz szczotka z pastą też szybko tu radę da. Lecz szczotka z pastą też szybko tu radę da.
Dalej, Klopsiku! Posmaruj superklejem pękniętą zjeżdżalnię!
Proszę bardzo, Lampo!
Stójcie, arcykotki!
Co tam, Edisonie?
Dałem wam nie tę tubkę. Superklej jest tu, a w tamtej był sztuczny superlód.
O, o, ma ktoś może suszarkę?